Kurde, co się dzieje?
Ała!
Co się działo? Co się dzieje, widzowie? Nie wiem. Uciekamy stąd. O, w końcu w domu. Za ile ten Harry przyjedzie? O, siema Harry.
Siema.
A, muszę ci dużo opowiedzieć, ale jedźmy do mojego domu najpierw.
Siadaj. No dobra.
Dużo się działo, ale zaraz ci to powiem. Co jest? Mój dom.
Co jest? Cały twój dom się pali.
Mój dom. Nie.
I co teraz?
Musimy się dowiedzieć, kto to.
Ja mam też co.
Poczekaj, bo w środku
Może trochę.
są kamery tu przecież. Jedźmy do bazy gangu.
Dobra.
Tak, raczej tym nie zgasisz z takiego pożaru.
Dawaj, dawaj, dawaj. No nie, no nie.
I się zaloguję do systemu kamer i zobaczymy, kto to.
Dobra.
Dlaczego tam koń był? Widziałeś konie?
Nie wiem.
Ale kto mi kurde podpalił dom?
Nie.
Coś czuję, że to, co się działo w Redcliffe City, to nie był przypadek. Czy ty właśnie go potrąciłeś?
Nie, nie. Taki odporny jest.
Przewidziało mi się.
No.
Okej.
A wy co tutaj?
No to ja pójdę do komputera. Harry.
Już? Chodź tu, chodź, musimy.
No dobra, dobra. Leć.
Siadaj.
Dobra, widzowie, nie wiem, co się tam dzieje, ale my się zalogujemy do kamer i
Siadaj, siadaj. Siadaj.
Otwierać buzię.
zobaczymy nagranie, co się stało. Okej. Harry.
Słucham.
Ja już wiem, kto to był. Kto mi podpalił dom. Albo widziałem ich maski. Jeden miał Spidermana maskę i widziałem ich auto. Tacy debile, że mieli rejestrację na aucie. Napiszę ci na kartce tą rejestrację.
A wiesz... No dobra.
I ty tam umiesz coś z komputerami, więc posłuchaj. To ja ci już piszę.
No. Czy ty jesteś adoptowany?
Co? Masz tu karteczkę.
Narysowałem nawet im ten.
Dobra, dawaj.
Dobra. No.
Dobra. <clears throat>
I tam narysowałem ci tam, wiesz, no, ich twarze.
No, widzę, widzę.
Jeden ma takiego maskę Spidermana, wiesz. To ja pójdę może na chwilę spać, bo zmęczony jestem, a ty jak znajdziesz coś, to obudź mnie, okej?
No.
Dobra, to ja idę spać. Dobra, widzowie, idziemy spać i no, jak Harry coś znajdzie, to nas obudzi.
Puk, puk. Aaron, Aaron.
Co?
Tutaj mam papiery, gdzie mieszkają i wszystko o nich mam tutaj.
A. Dobra, to daj mi.
Przejrzyj sobie.
Dobra. Dobra, to jakby coś, to mi pomożesz, albo ten, jak będę jechać, to ja za niedługo będę.
No to tam tutaj masz. No.
Mogę pożyczyć jakieś auto?
Dobra. Pojadę z tobą.
No dobra, to chodźmy do tej bazy, wiesz, koło stacji.
No.
Które auto?
Czarny.
Okej. Dobra, tam widzę, że ktoś mieszka niedaleko stąd chyba. Bo poznaj.
To jest ten dom tutaj, widzisz?
O no, no. Ciekawe, dobra. To zaraz tam pojedziemy, tylko po sprzęt pojedziemy do... Okej, Harry?
Dobra. No.
Bo zapłacą za to, co zrobili. Moje auto tam było.
Gdzie?
I mój... No tu... Wiesz, ta baza tu jest.
A, no.
No, zapomniałeś?
Trochę.
No wiem, dużo pracy ostatnio było. Jak ta jakaś mafia nas zaatakowała.
No.
Wiesz chyba kogo. Pana na P.
Mhm.
Dobra, to bierzemy sprzęt i jedziemy tam.
Tak.
Dobra, widzowie, wzięliśmy wszystko.
Dobra, ja już gotowy.
Okej, to ten. Ja wziąłem tylko to jakby coś.
Spoko.
Ty widzę, że wziąłeś kałacha. Dobra, jedziemy tym autem, którym przyjechaliśmy, czy innym?
Dobra, idziemy. Ta, tym.
Dobra. To wiesz, gdzie jechać.
Mhm.
Dobra.
Bo ja też wziąłem bombę i czy wysadzamy drzwi.
O. No, dobra. Zasłużył. O, widzę to auto.
To ja się tutaj zatrzymam. Tak? To...
To oni. To on. Albo nie wiem, ilu ich jest tam.
Dobra.
Dawaj.
Uważaj.
Dobra, stoję tu. Dawaj tą bombę tam.
Dobra.
On tam siedzi. Dawaj.
Chowaj się. Czekaj, tylko muszę wyczyścić.
Dobra.
Halo?
Dobra, wchodzimy, wchodzimy.
Łapy!
Ej!
Łapy!
Ej, ej,
Łapy, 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 łapy!
dobra, dobra, ale o co chodzi?
Łapy.
Sprawdzę górę.
Wypuść, to ja nic nie zrobiłem.
Dlaczego wysadziliście jego dom? Nie wysadziliście, tylko ten, podpaliliście.
To
Arona Davisa.
Czysto.
ale ja nic nie wiem, ja jestem żoną Davida.
Wiesz, nie kłam. Chcesz kulkę w tą maskę?
Ale dobra. Nie, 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 przepraszam, nie.
Mów. Kto was zatrudnił do tego?
Ale ja nikt mnie nie zatrudnił.
Mów, dobra, dostajesz kulkę w nogę.
Nie, dobra,
Dobra, mów, kto ciebie zatrudnił i twoich koleżków.
nie. Ale naprawdę nie wiem, o czym mówię, to naprawdę nie wiem. Ja nic nie chciałem zrobić, chciałem dobrze.
Mów normalniej.
Dobra, ale nie zabijaj.
No.
Dobra, dobra. Taki trzech takich czarnych kolesi, takich, nie wiem czy to. Na ulicy ich spotkałem w dzielce, mam coś tam zrobić za właśnie ten dom. I no, żem dał się, no, namówić, no i on coś tam zrobił, coś tam. Ja nie pamiętam, to było dawno.
Mhm. No dobrze. A wiesz, jakim autem jeździli?
Takim czarnym, dużym, nie wiem,
Suwem? Czarnym suwem?
chyba tak, chyba tak.
No. Harry, nokautuj go.
Dobra.
Dobra, chodź, podpalimy ten jego dom. Dobra, podpaliliśmy.
Dobra, szybko, spadamy, spadamy.
Szybko do bazy. A wiesz co? Podjedź pod ten samochód jeszcze tam. Dopóki on się nie pali. Ja go wezmę do roboty brudnej.
O.
Co on robi tu? Dobra, biorę to auto. Jedziemy. Dobra, widzowie, mamy jakieś auto, ale to auto... Oj, <laughs> jak jeździmy. Dobra, widzowie, Aaron nie umie jeździć. Ale dobra, mamy jakieś auto do brudnej roboty, bo nim nie będziemy normalnie jeździć przecież. Ale no, do brudnej roboty mamy auto i no. Jedziemy do bazy i zobaczymy, co będzie teraz. Dobra, Harry, ja chyba wiem, kto ich zatrudnił, bo czarne jakby stroje, czarne suwy, mafia pana P, czyli mojego brata.
No. No.
Nie wiem, co on próbuje zrobić, czy on mnie próbuje powstrzymać, żeby nie odnaleźć go, czy co.
Ale będzie trzeba zacząć zrobić wojnę z nimi. Co ty na to? I czy mamy w ogóle jakiś sprzęt?
No, potrzebujemy ludzi.
Bo ja no wiem, ja za kilka dni będę mieć ich lokalizację, gdzie oni mają bazę.
Mhm.
Bo jak byłem w Redcliffe, co nie, to miasto, to oni tam mieli bazę i serwerownię i wkradłem się tam i zebrałem im dane i zebrałem do takiego jednego grubaska, takiego hakera.
No.
I on tu za niedługo przyleci.
Mhm.
Imigrant będzie taki w tym mieście. Ale no.
No.
I da nam wszystkie ich dane, co oni robią inno. Ale musimy ludzi znaleźć. Ja spróbuję, nie wiem, mamy już jednego tego właśnie hakera, ale będziemy musieli kogoś jeszcze znaleźć.
Może ktoś na ulicy będzie.
No to spróbuję znaleźć kogoś.
Po prostu go. No.
Bo gangu nie chcę w tym miejscu, bo to za mocno będzie dla gangu.
Mhm.
Oni ledwo co strzelają, tak profesjonalnie.
No.
A co dzisiaj zrobili, albo no wczoraj zrobili z towarem? Ha, to była inna bajka.
No, masakra.
Dobra. Ja powiem tak, na razie ja nie wiem, masz jakieś miejsce, gdzie mogę schować moje auto te, co wziąłem od tamtego typa.
No ta, u mnie w garażu możesz dać.
Okej, bo to jest ten sef mój od mechanika, nie wiem, coś się nie odzywa w ogóle, nie odzwania, nie wiem, co mu się stało. Więc bym chciał własny biznes robić, ale nie stać mnie.
Mhm.
Ale w tym biznesie by była taka tajemnica, bo tam by była tajna baza nasza.
Mhm.
Więc byś mógł, nie wiem, pożyczyć pieniądze i bym ci oddał, jak będę mieć już,
Ile potrzebujesz?
z 50 koła.
No, zobaczę.
No okej. Bo jak zobaczysz tą bazę, jeżeli już mi pożyczysz, to będzie chyba to jedno z lepszych rzeczy, co widziałeś.
Mhm.
Będzie lepsze od tego miejsca. Bo to jakieś stare chyba wojskowe coś.
No, bo no, tutaj jest agencja jakaś.
Aha.
Tu widziałem, jak wchodziliśmy, o.
A no właśnie. Agencja dziwna. On niby to była jakaś agencja, ale oni nagle znikli.
Może nie.
Ich budynki.
No nie wiadomo, czy ten powrócą.
No, dobra. To ja do twojego garażu to auto dam.
No.
I chyba pojadę spać.
To Dobra. To teraz jedziemy zawieźć auto?
I do jutra. No, to ja biorę te moje, albo...
O, Dzionek.
O, no, długo tu siedzimy. Jestem zmęczony już.
No.
Dobra, a, no, radiocek.
Na radiu gadaj. Radio check, check.
Dobra, no.
Działa, działa.
To będziesz mieć jakąś robotę dzisiaj, albo no, wieczorem jak wstanę?
No.
Dobra, to powiedz mi później.
Coś się powinno ogarnąć.
O, ten dom się nadal tam pali. No, dobra, to jak wstanę, to zadzwonię do ciebie albo posłucham ciebie.
Dobra.
To daj mi tylko te auto schować.
Tam, tutaj i teraz w prawo. Tutaj masz taki.
Dobra, dzięki.
Jak chcesz, ja mogę to zamknąć, że nie będzie widać w ogóle.
No dobra. A, zapomniałem sprzętu tam w bazie. Dobra, tu gdzieś schowam.
Dobra, potem się ogarnie.
Dobra, tu dam na razie, bo tu nie powinien... Do nic tej dam.
No, schowaj.
Dobra. To... Do później. Dobra, widzowie, przebraliśmy się. Jak widzicie, tu jest to auto. Mam nadzieję, że się nam przyda. Gdzie jest Harry? Harry, jesteś?
No, tu na górze jestem, jak coś.
A. Ja miałem iść spać, ale ja sobie pójdę na dwór zobaczyć, bo coś słyszałem na dworze.
No, spoko.
Ktoś stoi. Radio, słyszysz? Na radiu.
No, słyszę, słyszę, już idę.
Ktoś co jest? On tam tańczy? Nie, co on robi? Albo to ona? Co to? Chodź tu. Masz broń? Bo ja nie mam broni.
Mam.
Bo nie mam mojej krótkiej. Chodź zobaczyć tu.
La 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 la.
Co? Boję się go. Harry. Co to jest? Potwór.
Spokojnie.
Terrifier.
A co panu tutaj?
Halo?
Nie podoba się coś panu?
Żul jakiś.
Nie podoba.
Jakiś biały żul.
Jaki żul, jaki żul?
Dobra, wypierdzielaj stąd.
Już.
Powiedziałeś do mnie? Powiedziałeś do mnie, powiedziałeś? Ty to nie powiedział!
Proszę, o ty.
Ej.
Ty
Widzowie?
wypieprzaj mi!
O, teraz masz przesrane.
Wypieprzaj!
Dobra, ja idę stąd, widzowie.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Widzowie, nie wiem, co się tu dzieje, ale ja idę stąd. Dobra, widzowie, nie wiem, co się tam dzieje, ale ja nie chcę być tam, więc to koniec tego odcinka. Aaron idzie spać, wyspać się i w następnym odcinku, nie wiem, jakaś robota żeby robić i inne rzeczy, więc do następnego odcinka. Pa!